Co czuł rybak podczas randki?
Śledzia.
Czułość!
Ja wybuchnę.
Jakiś typ opuszcza grę.
Ja muszę szybko nadganiać, kurwa.
A który jesteś?
9. Nie! 10 sekund do detonacji!
Puszczę grę.
Co?
Ja opuściłem grę i on wybuchnie.
Jaki troll, kurwa!
Co?
<laughs> Ale jebnął. A no?
Dobra, szybko, szybko, szybko.
No! No.
Graczy, jakim cudem?
I co to za movement? A się gorzej niż ty rusza.
<laughs> Co to za...
No! <laughs>
Czekaj.
Dobre.
Ja się... O!
O, nie ma chuja, żeby przejechać przez to.
Dobra, patrz.
Palimy gumę, jak będą jechać. O, jedzie!
O, jadą, pa, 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 pa.
Pal gumę!
<laughs> Dawaj!
Pal gumę! <laughs> Co jest?
Elo!
Nie!
Nie ma!
Nie ma! Napazdana!
Nie ma!
<laughs>
Pchaj go, dobrze! <laughs> Degenerate.
Pa, kolejny spadł. O, jem! Jem! O, dobrze, dobrze, ramuj ich! <laughs> Opa! Lecę na pas...
Elo, kurde!
O, szybko tego, tego!
O!
Nie!
Nie no, proszę przejechać.
Czekaj go!
O, papa, jadą, jadą, jadą.
O, jedzie!
A, nie ma!
Nie ma!
Rep!
Nie ma! Elo, wypadł!
Jedzie, jedzie, szybko! Jeb! <laughs>
Nie ma, kurde!
Pa, ile ich jedzie? Nie, przebił się jeden. A ten drugi na dole...
O!
A!
Nie, fuck!
O!
Dobrze!
Dobrze, jest fuck!
O, kooperatyw, szybko wjeżdżajcie!
Czekaj, zrób niego!
<laughs> Koła mu wypadły!
Jak poleciał!
Wypchnij go!
Nie!
Nie ma!
Pa, jak przeleciał przez to. Pa, ile opon leży, ty.
Ała! Kurwa, nie mogę się przestać śmiać.
Stój tak przy ścianie i jak będzie jechał, to zepchnij go.
Patrz, <laughs> już nie wie, co robić.
No chodź, come on. Co jest? Elo!
Elo. Jeb.
O!
Co? Pa, szparek na...
Marek, dawaj go!
Pis!
O ja jebie.
Ała, moja głowa.
Pa. Jeb. Wichuj. Two typical Polish downs.
Nie! O mój...
<laughs>
Aha!
Nie ma! Czekaj, ja z drugiej strony podjadę i wypchnę cię. Nie!
Nie! Nie! Szybciej, żeby wyścig. 30 sekund macie, panowie.
Wypchamy go! Elo!
No wypierdalaj mi za bramę!
Ej, ale ten zliczowany jest przejebany. Tak zapierdala.
Dobra. Ej, weź tak trochę do przodu bardziej. Jeszcze trochę u ciebie.
Przez twe gole zielone oszalałem.
Dobra. Nikogo nie przepuścimy.
To tylko jedno okrążenie jest, ty.
A!
<laughs>
Co? <laughs> O kurwa, ty! Jadę! Jeszcze dojadę do końca!
Nie, kurwa, nie jedziesz.
Dojadę do końca jeszcze!
Nie!
Jedno okrążenia ci stoją. Ej, spieprzają nam.
Panowie. Jak się nazywa pszczoła bez czoła?
Dwa! Kurwa!
<laughs> Ole zrobiło go.
David.